Siema. Dzisiaj tutorial na domowe slushy. Polecam, bardzo dobre. I like it. Krok pierwszy. Bierzecie butelkę z dowolnym napojem lub jeżeli macie jakąś dużą, to możecie przelać do mniejszej. Ok. Wkładacie do zamrażarki, no lub do lodówki. Do zamrażarki tak od 3 do 6 godzin, a do lodówki na całą noc. No ale dobra, lecimy. Jak wyciągniecie butelkę, to wtedy rozcinacie ją i wkładacie do miksera. Chodzi, że ten lód wkładacie do miksera, broń Boże butelkę, bo no może to nie być zbyt smaczne. Miksujecie i patrzycie, żeby była taka konsystencja, właśnie taka pod slushy. No każdy wie chyba, każdy pił slushy albo nie, no to nie wiem. Możecie też użyć innego napoju do tego slushy, ale to musicie zrobić najpierw. Na przykład miksujecie taki napój, jak on już jest tak jakby lodem, no lód, co nie? Wkładacie go do butelki na przykład po połowę, a potem bierzecie napój i też jak on już jest lodem, no jest zamrożony, co nie? No to go potem miksujecie i najpierw wkładacie na przykład potem ten. I tak to ma wyglądać. Zrobić inaczej. Tak jak chcecie z jednego, to po prostu wkładacie do kubka i macie. Wkładacie słomeczkę i pijecie. Ale dobre, naprawdę polecam, bo jest bardzo smaczne i na upalne dni. No ale jest teraz wiosna, więc no za bardzo to nie. To było tyle z mojej strony, a teraz lecę zrobić slushy siostrze.